Karolina Grabowska, witam i zapraszam na wiadomości BeskidNews. W dzisiejszym wydaniu sportowa wiosna na Górze Żar. Ogólnopolska akcja Dotknij Teatru. Leśni detektywi na tropie. Bielsko-Biała w smartfonie. Pokaz animacji Stop Trick dwa tysiące trzynaście. Obchody kanonizacji błogosławionego Jana Pawła drugiego w Skoczowie. Zaczynamy! Wiosenna aura sprzyja miłośnikom sportów, nie tylko tych ekstremalnych. Postanowiliśmy sprawdzić, co czeka turystów i pasjonatów sportu na Górze Żar.
Piękna wiosenna pogoda sprawia, że nad górą Żar robi się coraz bardziej kolorowo, a to za sprawą amatorów paralotniarstwa, których bez mała każdy sprzyjający temu dzień niczym magnes wyciąga z biurek, ław szkolnych czy też wygodnych foteli ustawionych przed telewizorami. Piękne widoki, adrenalina wyzwalana podczas lotu, a może chęć samotnego przeżywania tego, co niedostępne jest ziemskim piechurom podlegającym odwiecznym prawom grawitacji, każe tej coraz liczniejszej grupie entuzjastów ekstremalnego sportu upychać w plecaki sprzęt, by po krótkim przygotowaniu i kilku krokach rozbiegu wznieść się w przestworza, zapominając o sprawach przyziemnych. Czy jest to hobby bezpieczne? Chyba tak, skoro mimo ciągle rosnącej liczby amatorów tego sportu bardzo rzadko słyszymy o wypadkach i ciężkich kontuzjach. Warto jednak pamiętać, że nie jest to sport dla wszystkich i zanim zdecydujemy się na podbój przestworzy, warto odbyć kilka lekcji pod okiem wykwalifikowanej kadry instruktorskiej.
Teatr Polski w ramach ogólnopolskiej akcji Dotknij Teatru pierwszego kwietnia zaprosił wszystkich do zwiedzania budynku teatralnego i uczestnictwa w atrakcyjnych warsztatach i zabawach teatralnych.
Jak zostać aktorem w piętnaście minut? Czego dowie się młodzież?
Ja mam nadzieję, że młodzież doświadczy na swoim organizmie, na swoim ciele, co to znaczy nawet nie być aktorem, ale wyjść na tę scenę, stanąć twarzą w twarz z widzem i spróbować zaistnieć. To jest ogromnie trudne i tylko przez doświadczenie, tutaj teoria nic nie pomoże, młodzież dotknie właśnie, bo hasło jest takie w naszym teatrze, dotknij teatru, co to znaczy być na scenie, zagrać, zadziałać swoimi emocjami i spowodować to, że widz będzie skupiony na mnie i będzie zainteresowany tym, co mam do powiedzenia, nie tylko przez słowo, ale i przez nastrój, przez emocje. A emocje w teatrze to są, są najtrudniejsze, Ale najbardziej oczywiste jakby dla widza, bo jeżeli widz dostrzeże, że ktoś jest zdenerwowany, to nawet słów nie potrzeba.
W sobotni wieczór nasi leśni detektywi zaobserwowali ciekawe zjawisko, jakim było mruczenie dobiegające z pobliskiego potoku.
W niedzielę z samego rana wyruszyliśmy na poszukiwanie tajemniczego mruczka. Detektyw Julia Konior szybko odkryła, że te ciekawe dźwięki wydaje żaba trawna. W drodze spotkaliśmy Kamilę Polok, miłośniczkę płazów, która dołączyła do naszej ekipy, by wspólnie przyjrzeć się tym ciekawym zwierzętom. Żaba trawna poza okresem godowym przebywa pośród traw, gdzie ukrywa się przed wrogami, jakimi są zaskrońce czy jeże. Wspomniane mruczenie to wiosenne nawoływanie samców i zachęta do godów. Marzec jest porą, kiedy żaby trawne rozpoczynają rozród oraz składanie skrzeku, z którego za kilka tygodni wylegną się kijanki. Sprawne poruszanie się w wodzie żabą umożliwiają błony pławne znajdujące się pomiędzy palcami kończyn. Na lądzie, jeżeli kamuflaż zawiedzie, pozostają silne, skoczne nogi. Niestety i tutaj widzimy wpływ cywilizacji. Ogromnym zagrożeniem dla żab są nie tylko samochody, ale i kosiarki. Zaobserwowaliśmy okaleczoną żabę. Na koniec zapytaliśmy ojca Kamili, co sądzi o pasji córki.
Córka bardzo lubi żaby i bardzo jest zainteresowana przyrodą i jej podoba się to i nie zabraniam jej takich rzeczy, bo jednak jest dobrze, że umie się jakoś rozwijać i lubi tą przyrodę.
Pamiętajmy, szanujmy żaby, bo kto wie, może któraś z nich to zaklęty książę.
City to Go. Dzięki takiej aplikacji Bielsko-Biała będzie obecne również w naszych smartfonach. Jest to aplikacja skupiająca setki obrazów i wydarzeń w mieście i ułatwiająca szybkie ich odnalezienie. To nie tylko mobilny przewodnik, ale również świetne narzędzie promocji biznesu i miasta. City to Go ma pomóc turystom w poruszaniu się po mieście, mieszkańcom w odnalezieniu sposobu na spędzenie wolnego czasu oraz właścicielom firm, którzy mogą promować swój biznes dzięki atrakcyjnej wizytówce. Aplikacja jest bezpłatna. Już jutro po raz pierwszy w Bielsku-Białej zaprezentowane zostaną filmy Międzynarodowego Festiwalu Animacji Poklatkowej. International Film Festival Stop Trick narodził się w dwa tysiące jedenastym roku na Słowenii, a od dwa tysiące dwunastego również w podkrakowskich Niepołomicach. Festiwal w całości poświęcony jest animacji poklatkowej.
W organizację projektu zaangażowane są organizacje pozarządowe ze Słowenii oraz instytucje takie jak Małopolskie Centrum Dźwięku i Słowa w Niepołomicach oraz Ambasada Rzeczypospolitej Polskiej w Lublanie. Projekcja już jutro o godzinie osiemnastej w Bielskiej Galerii B W A.
Someday I wish upon a star and wake up where the clouds are far behind me. Somewhere over the rainbow, bluebirds fly. Birds fly over the rainbow, why then oh why can't I? Somewhere over the rainbow, bluebirds fly. Birds fly over the rainbow, why then oh why can't I? Someday I wish upon a star and wake up where the clouds are far behind me.
Miasto Skoczów serdecznie zaprasza na obchody kanonizacji błogosławionego Jana Pawła drugiego. szóstego kwietnia odbędzie się spektakl pasyjny Mocni mocą miłości w Kościele Świętych Apostołów Piotra i Pawła. szesnastego kwietnia w Szkole Podstawowej numer trzy imienia Jana Pawła drugiego odbędzie się finał dyktanda o Janie Pawle drugim dla uczniów szkół podstawowych i gimnazjalnych gminy Skoczów. Rodzinna gra miejska. Spacer z Janem Pawłem drugim. Spektakl według sztuki Karola Wojtyły pod tytułem Przed sklepem jubilera oraz projekcja filmu dokumentalnego Jan Paweł drugi Szukałem Was już dwudziestego szóstego kwietnia. Dzień później o godzinie szesnastej odbędzie się uroczysty przemarsz wiernych z Kościoła Świętych Apostołów Piotra i Pawła na Kaplicówkę. Uroczystości zakończą się koncertem orkiestry z Roczyn. Serdecznie zapraszamy. Wszystkich miłośników dobrego humoru zapraszam na relację z siedemdziesiątego piątego wieczoru Bielskiej Sceny Kabaretowej, która dostępna jest na naszej stronie w w w kropka beskidnews kropka p l.
Bo facetowi wszystko trzeba powiedzieć, nie? To taka chyba główna różnica między kobietami a facetami, że facetowi trzeba powiedzieć konkretnie, a babka sobie wszystko sama wymyśli. Nie trzeba nic mówić, nie? No wiem, na przykład łazienka, nie? Babce pokażesz brudną łazienkę, to posprząta. Facetowi pokażesz brudną łazienkę, to jest takie... Brudna łazienka. No. Trzeba posprzątać. No. Ty posprzątaj. Ej, jeszcze da radę. Jest taka, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, jak na, nie, nie wiem, nie, różne miski się wypowiadają, że wiesz, chciałabym spotkać w swoim życiu mężczyznę, y, dzięki któremu będę mogła oddawać się swojemu szalonemu hobby. Uwielbiam pływać z wielorybami. Co to w ogóle jest, nie? Jakiś bełkot. Napisałaby, szukam sponsora, kocham walenie.
Wszystko byłoby jasne. Zadziałałoby, nie?
Na dziś to już wszystko. Życzę Państwu miłego popołudnia i do zobaczenia.
Ready. Ready. Stand by. Ready. System malfunction. System malfunction. You will be terminated. System malfunction. System ready.